Witam Was serdecznie w czytanku na nów Księżyca w Bliźniakach. Wybierzemy sobie teraz jeden znak. Tym razem losuję i losowo jest ta kolejność. Zobaczmy, dla kogo. Dla panny. Tak tu wygląda ładnie wasz kaboszon. I co? I lecimy. Co tam dla panny? Na nów Księżyca w Bliźniętach. Co tam dla panny? Na nów Księżyca w Bliźniętach. Co ten nów chce wam panny pokazać? Co ten nów chce wam panny pokazać? Zobaczmy. Co ten nów zapoczątkuje? I jaka rada? Dobrze. Dobrze, dobrze, moje drogie panny. Wiecie co? Ja sobie jeszcze zobaczę tak, księżycologię. Jaka rada z talii księżycologii dla panny na nów w Bliźniętach? Jaka rada dla panny na nów w Bliźniętach? Niech twoje lęki się rozproszą. Um, hmm. I tutaj mamy raczka. Dobra, co jeszcze? Dostrój się do boskości. I tu mamy rybki. I co na spodzie? Lew. Bądź pokorny. Dobra, a tu jaka rada z opiekuńczych kart dla panny na, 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 na nów Księżyca w Bliźniakach. Jaka rada dla panny? Zrób mały krok wstecz. Wsłuchaj się w głos twojej duszy. Medytacja. Gdzie by to położyć? Tutaj sobie położę. I na spodzie macie natura. Odpręż się na łonie natury. Pozwól, by jej piękno karmiło twoją duszę. Dobra. Mm-hmm. Pozwólcie, że sobie jeszcze przetasuję karciochy. Talię dopowiadającą. Ach, pospieszyłam się.
Dobra. E, kochani moi, co ten nów chce wam pokazać? Dlaczego czwórka buław? Bo? Ło. Na grubo. Na grubo. Diabeł, słońce i as pentakli. Fiu, fiu, fiu. Czwórka buław to jest ogólnie energia takiej stabilizacji, tak? Cieszenia się z małych rzeczy, z małych sukcesów i z małych, i z dużych. Jest to czas świętowania, radowania. Jest to czas, kiedy możemy spokojnie usiąść i odpocząć. Zastanowić się, co dalej, tak? Natomiast no tutaj jest ciekawie, bo tutaj mamy tego diabła. Diabeł mówi o nałogach, o zależności finansowej, o zależności emocjonalnej. Bubuś, chodź tutaj. Chodź, bo ja widzę, że tutaj to po prostu nie da, nie da rady. Będziesz mi tu płakać. No chodź, poczytasz sobie ze mną kartę. No. No i tutaj macie moją tą kluseczkę kochaną. Tak, pokaż się tu troszeczkę. Diabełek nam mówi, że wy chyba macie taką pokusę, moi drodzy, żeby nie dostrzegać swojego potencjału, że jest wam łatwiej być zależnym od czegoś bądź od, od kogoś. Niektórzy z was po prostu mają pewnego rodzaju problem z, z nałogami i to blokuje was, to was po prostu blokuje energetycznie i do tego, aby podejmować działania, i do tego, żeby korzystać z jakichś szans, okazji, tak? I do tego, żeby cieszyć się tym, co się, co się ma. Bo wy po, po prostu, jeżeli oczywiście to was dotyczy, tak? Jeżeli macie jakiś problem z, z nałogami typu alkohol, nie wiem, czy, czy inne używki, to to jest forma ucieczki przed samym sobą, przed emocjami, które się pojawiają, tak? Więc ciężko jest w takiej sytuacji być zadowolonym, czy tworzyć jakąś stabilizację, czy podejmować jakieś wyzwania, czy, czy cokolwiek, tak? Ale ja mam wrażenie, że niektóre panny po prostu boją się, boją się jakby niezależności, wiecie? Nie wiem, czemu mi to tak przychodzi. Niezależności, takiej niezależności finansowej, takiej niezależności, o którą sami zawalczą, którą sami sobie wypracują. Takiej niezależności, w której wychodzicie ze swoimi talentami, ze swoimi zasobami, gdzie nie boicie się pokazywać siebie, gdzie jest pewnego rodzaju entuzjazm, tak?
Bo mamy to, mamy to słoneczko. Tu was coś blokuje, kochani. Coś lub ktoś. Coś lub ktoś was blokuje i wy to zaczniecie zauważać, że nie możecie osiągnąć pewnej właśnie stabilizacji, radości, sukcesu, bo jest tu pewien diabełek. To może być wasze ego, które wam nie pozwala ruszyć naprzód. To może być osoba, z którą jesteście i która w jakiś sposób uzależniła was od siebie, czy to fizycznie, mentalnie, psychicznie, emocjonalnie, czy też materialnie. I nie możecie się przez to przebić, nie możecie zadbać o swoją, o tą swoją niezależność. No a co to za... Jeszcze poczekajcie, jeszcze zobaczmy sobie na spodzie. Hmm. Jest komunikacja, kochani. Jest komunikacja. Być może dostaniecie od kogoś wiadomość, być może ktoś wam powie właśnie, że waszym problemem tutaj jest taka sytuacja, tak? Waszym problemem na pewno jest brak działania, dążenia do celu, bo ósemka buław to jest działanie. I ja mam wrażenie, że u was tego działania nie ma. Że zrobiliście sobie troszeczkę taką przerwę od życia, bo mamy czwórkę, czwórkę mieczy. E, o, taką, taką przerwę od podejmowania jakichś, jakichś decyzji, jakichś działań, jakichś wyzwań, tak? Tutaj jakby skupiacie się na sobie e, i próbujecie uzdrowić siebie, czy, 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 czy jakąś część was, właśnie być może też poprzez medytację, jakieś wglądy w siebie. A być może jesteście, nie wiem, być może choroba wam utrudnia działanie. Jakaś choroba, jakaś przypadłość, jakieś, jakieś chwilowe, wiecie, trudności zdrowotne, bo to też może tak być. Tyle, że te trudności zdrowotne przy tym diable, no wskazywałyby na nałogi. Albo też, tak? No, nawet mój kocioł tutaj potwierdza. E, pompuje mnie tu łapkami. E, albo mm, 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 depresja. Depresja. Depresja, stany lękowe, stany nerwicowe, stany takiego obniżenia nastroju, e, taka prokrastynacja, takie, taki mm, brak, wiecie, brak e, woli do zmiany.
Brak sił fizycznych i mentalnych do, do podejmowania właśnie jakichś działań. Tak mam tu wrażenie, że tak to wychodzi. U niektórych oczywiście, nie z każdym będzie to rezonować. Ale ten diabełek, kochani, i z tym słoneczkiem mi pokazuje, że wy możecie to zrobić, tylko że tak jakbyście utknęli w tej chorobie, w tym nałogu, w tym sposobie myślenia, w tej depresji i jest wam troszeczkę wygodnie. To jest kuszące. Mieć na co zwalić. Postawić się w takiej roli ofiary. No ja nie mogę, no bo, no bo nie mogę, bo, bo mam depresję, albo nie mogę, bo, yy, bo nie czuję się na siłach w tym momencie. Nie mogę, bo, bo boli mnie w krzyżu. Nie mogę, bo coś tam. Nie mogę, bo coś tam. Rozumiecie, o co chodzi? Takie wy-, wymawianie się, a nie szukanie sposobu na to, żeby sobie pomóc. Żeby się pozbyć przyczyny tego, że nie możecie działać. Bo ja jestem w stanie was doskonale zrozumieć, że jeżeli, nie wiem, coś was boli, czy macie jakąś chorobę, czy macie depresję, że wtedy no, człowiek nie jest w stanie jakby działać w taki pełny sposób, ale to nie zmienia faktu, że jeżeli coś się z nami dzieje, co uniemożliwia nam normalne funkcjonowanie, to szukamy wszelkich sposobów i metod na to, żeby uwolnić się z tych dolegliwości. Tak? Żeby móc zacząć działać. A tutaj mam wrażenie, że tego nie ma, że wy y, albo straciliście nadzieję, wiarę, nie wiem, motywację do tego, żeby podjąć jakieś, y, jakieś kroki. Hmm? I wy chyba zaczniecie też to zauważać, że waszym problemem jest to, że nie podejmujecie jakiegoś działania, bo, bo coś was blokuje, hamuje. No a co wam ten nów zapoczątkuje? Bo mamy pazia mieczy, to są informacje, to są wiadomości, to możecie dostać jakiś, e, jakąś informację z urzędu, z, z uczelni, jeżeli ktoś się uczy, e, jakąś wiadomość od, od kogokolwiek, <clears throat> coś, co być może naświetli wam jakąś <clears throat> sytuację. Zobaczmy to. Paź mieczy. Dlaczego? Co ten paź mieczy chce tutaj więcej powiedzieć? Znowu, no, będzie jakaś komunikacja. Ktoś się do was odezwie. Ktoś się do was odezwie z być może, kochani, rozwiązaniem waszego problemu.
finansowego albo tego problemu, który się tutaj pojawia. Mm. Mamy dziewiątkę kielichów, spełnienie marzeń i dziesiątka kielichów. Tak jakby się ktoś do Was odezwał, być może z propozycją albo z rozwiązaniem tego właśnie, co tutaj się zadziewa, tak? W Waszym życiu, e, odnośnie tej stagnacji. Być może ktoś podeśle Wam rozwiązanie, być może ktoś podeśle Wam e, jakieś, ym, pro, jakąś propozycję, w której Wy będziecie mogli albo podjąć jakąś naukę, na przykład edukację, czegoś się dowiedzieć, zgłębić jakąś wiedzę. Albo to będzie propozycja, która da Wam szansę i możliwość na spełnienie jakichś Waszych marzeń, pragnień, coś, co da Wam taką satysfakcję emocjonalną. A może to Wy sami też e, dojdziecie do jakiejś informacji i odetniecie się od tego, co powoduje Wasz zastój. I podejmiecie w końcu działanie w kierunku tego, żeby właśnie spełnić jakieś swoje marzenie i zacząć działać na rzecz tego, żeby, żeby tą pełnię emocjonalną uzyskać. Jaka jest rada? No tu jest Królowa Mieczy. Królowa Mieczy, Królowa Mieczy, ale zobaczmy sobie tą Królową Mieczy. Dlaczego Królowa Mieczy? Bo Król Mieczy, bo Paź Buław. O, o kurze stopa. O. Dajcie mi momencik. Hmm. Hmm. Wiecie co, no w radzie ja bym powiedziała tak. Trzeba się odciąć e, od toksycznych osób, bo diabeł też może być taką toksyczną osobą, która nie pozwala wam w waszym otoczeniu osiągnąć tej pełni radości e, i wyjść z, z jakiejś sytuacji, z jakiegoś marazmu, uwierzyć w siebie i podjąć działania w kierunku tego asa pentakli. E, skorzystania z tego waszego pełnego potencjału. E, I warto by było tego diabła tutaj odciąć. Czy to będzie ktoś, czy to będzie wasz sposób myślenia. To Królowa Mieczy mówi, spójrz na to logicznie, przemyśl sobie, stań w prawdzie ze sobą i podejmij jakieś działania.
Mamy pazia buław. Tu może być też jakaś wiadomość, jakaś zachęta, jakaś propozycja do działania, do spotkania. Paź buław to jest początek jakiegoś działania. To jest zainicjowanie jakiegoś działania, tak? Po odcięciu się od kogoś bądź od czegoś. Mamy piątkę buław, czyli jakby trzeba rozwiązać ten swój konflikt wewnętrzny. Bo piątka buław mówi też o konfliktach zewnętrznych, że my tutaj jesteśmy narażeni czy na jakąś konkurencję, czy nie wiem, jakby startujemy na jakieś stanowisko i musimy wtedy, że tak powiem, no sami wiecie, o co chodzi, tak? Że jest kilka osób na jedno miejsce, więc możliwe, że u was też będzie taka, że tak powiem, sytuacja. Może dostaniecie informację, że gdzieś jest dla was na przykład jakieś, jakaś fajna praca. Mm, przeanalizujecie to sobie, odetniecie pewnego rodzaju wątpliwości, tą emocjonalną stronę. E, będziecie chcieli podjąć tutaj, e, podjąć tutaj, że tak powiem, działania, tak? Dostaniecie na przykład zaproszenie na rozmowę kwalifikacyjną e, i podejmiecie się e, właśnie mm, tej ocenie, tej, tej konkurencji. Będziecie się musieli tutaj wykazać swoimi umiejętnościami, tak? Ale ja mam wrażenie, że z tą dwójką kielichów jest szansa na jakąś współpracę. Król buław, wyjście ze swojej strefy komfortu, pokonanie lęków, pokonanie jakichś bezsennych nocy yy, i, i kochani, tutaj jest szansa na coś stałego, na jakieś stałe zatrudnienie, stałe coś, co da wam stabilizację finansową. Tylko tu trzeba będzie chwilkę powalczyć, tak? O to, nie, nie, nie rezygnować z tego. Przygotować się też jakby mentalnie do, do, do rozmowy, jeżeli to chodzi o kwestie zawodowe, tak? Do jakiejś rozmowy, żeby siebie zaprezentować w najlepszy sposób, swoją wiedzę, swoje wykształcenie, swoje doświadczenie, tak? Tu jest ważna komunikacja, tu jest też ważne to y, wszelkie kruczki, zwracanie uwagi, zwracanie uwagi na, na umowy, na to wszystko, co, co się wiąże właśnie z, z zobowiązaniami, z umowami, z kontraktami.
Na jakich zasadach mielibyście działać i tak dalej, i tak dalej. To wszystko zwróćcie na to uwagę. Ale jest tu dla was szansa, kochani. I karty wam radzą, żeby, żeby się podjąć tego. W innym wypadku powiedziałabym, że macie się odciąć od tego konfliktu wewnętrznego, który jest w was, który wam, e, od tej toksyczności jakiejś w waszym życiu, która wam nie pozwala działać i wyjść z pełnym waszym potencjałem, pójść po te wasze marzenia i spełniać się. Kochani, spełniać się. Hmm. Bo tutaj na spodzie talii też mamy arcykapłana, słoneczko i ósemka buław się znowu pokazuje. Widzicie? Arcykapłan to jest wychodzenie z własnych ram, z własnych ograniczeń, z tego, co, co sobie narzuciliśmy też niejako, czy co narzuciła nam rodzina wcześniej. To są te wszystkie oczekiwania, tradycje, to w czym wzrastaliśmy i tutaj jest prośba o to, żebyście z tego wyszli. Macie być może też potencjał do tego, żeby nauczać, dawać nauki. Arcykapłan może też mówić, żebyście zwrócili się teraz bardziej w stronę tą duchową, wsłuchali się w siebie, odnaleźli swoje prawdziwe powołanie, e, odnaleźli tą swoją prawdę, która, e, któ-, którą moglibyście się podzielić ze światem później, pokazać to, wyjść do świata, tak? I podjąć działanie. Podjąć działanie w tym, w tej kwestii. Tu może by, możecie być na przykład y, mm, inspiracją dla innych poprzez wszelkiego rodzaju y, mass media typu Facebooki, Instagramy, YouTube. Y, możecie przekazywać jakąś swoją wiedzę, która będzie inspirować innych. I to będzie takim zaczątkiem do zrobienia pierwszego kroku w kierunku, no właśnie, w kierunku uzdrowienia swojego wewnętrznego konfliktu i to będzie ten czas na działanie. Także i otwarcie się na świat. Zobaczcie. To jest tyle, co mi przychodzi na ten temat do głowy i na ten moment. Mam nadzieję, że jest to dla Was jakaś informacja. Ja myślę, że powinniście teraz podczas tego nowiu po prostu skupić się troszeczkę na sobie, wejść w siebie i odpowiedzieć sobie na pytanie, co jest toksycznego w moim ży- co jest toksycznego w moim życiu, czego potrzebuję się pozbyć, czy to jest myślenie, czy to jest jakaś osoba, która mnie spowalnia, która mnie ogranicza w jakiś sposób, przy której ja czuję, że ja nie mogę rozwinąć skrzydeł. Czy to jest to myślenie, które też mnie ogranicza i nie daje mi Nie daje mi, że tak powiem, wolności, tak? W podejmowaniu jakiegoś ryzyka, wyzwania. Być może za bardzo się skupiacie na materialnej stronie swojego życia. Być może ktoś ma na, na was, nad wami kontrolę finansową w jakiś sposób, tak? I to was ogranicza. No ale w radzie jest odetnij się od tego. Wyznacz sobie priorytety, odetnij się od, od wszelkich, spójrz na to bardzo logicznie, spójrz na to opierając się na faktach, na prawdzie, jakie masz możliwości, czy naprawdę te ograniczenia, które w sobie nosisz, są prawdziwe, czy to nie jest twoje ego. Mhm. Także, drogie panny, no co, czas na działania też. Widzę, że tu ten nów zapoczątkuje u wielu właśnie tego typu zmiany. Mhm. No i tyle, no i tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że to było pomocne. Jeśli chcecie, podzielcie się ze mną swoimi odczuciami na ten temat. Ja też lubię z wami wchodzić w interakcję, kiedy, kiedy dzielicie się swoimi spostrzeżeniami. Jak tylko mam czas i, i możliwość, to, to się też odzywam pod tymi waszymi komentarzami. No i jestem ciekawa, jak to z wami gra, bo, bo, bo jest tutaj tak dosyć ciekawie to wszystko pokazane. Macie potencjał, macie możliwości, kwestia tego, czy wyjdziecie z jakiejś pułapki myśli. Wiecie, co jeszcze tak mi przychodzi? Że niektórzy z was yy, dojdą, że niektórzy z was mogą dostrzec jakiś fałsz, jakąś maskę, jakiś, jakąś manipulację. I to wyjdzie na światło dzienne, to może być związane z kasą. To może być związane z kasą, ale to może być też związane z jakimiś obietnicami. Tak mi przyszło do głowy teraz. I wy zdobędziecie informacje na ten temat. Wy zdobędziecie informacje na ten temat. To jest prawdą. I będziecie musieli się mocno tutaj zastanowić, co zrobić odnośnie tej być może relacji, współpracy, czegoś, co miało wam zapewnić tutaj poczucie bezpieczeństwa, stabilizacji. A tu może wyjść, że ktoś coś kręci, ktoś coś ukrywa w związku, w relacji i to coś nie daje mu spać po nocach. Mm.
I tyle. I tyle, moje drogie panienki. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Gdyby ktoś potrzebował czytania prywatnego, macie do mnie kontakt pod filmem. Serdecznie zapraszam. Jeszcze, jeszcze troszkę na koniec czerwca terminów mam. Więc zapraszam. Dzięki wielkie. Do usłyszonka. Trzymajcie się. I niech Wam się darzy w tym czerwcu. Buziaki, pa!